Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. Witam Was serdecznie na nowym odcinku kanału Farmazony. Tutaj z naszej pięknej Alaski, kochani. Patrzcie, jak dzisiaj ładnie tutaj. Na odcinku pod tytułem Życie to wszystko, co masz. Więc należy się nim cieszyć. Każdą chwilą. No wyjątkowo mi się podoba, kochani. Może to Wam dam jakoś w takim większym zobaczeniu. Ale takie ośnieżone, śliczne choiny. Cichutko. Właśnie mnie to o, trochę zastanawia, kochani, ta cisza. Bo normalnie <clears throat> normalnie to u nas w Polsce to jest głośniej w takich naturalnych miejscach, a tutaj jest cisza. No nieważne, w każdym razie pamiętacie może taki film, ktoś oglądał Wszystko za życie lub też czytał książkę Hello. No to właśnie tam było o takiej naturze dzikiej. Tylko jakoś yy, ten nasz bohater kochany yy, to się nie przygotował tak na sto procent do tego swojego przedsięwzięcia życia na Alasce. W dzisiejszych czasach być może ludzie mają większą wiedzę i większe zasoby do tego, żeby się przygotować do takiej, takiej dziczyzny, nie? Życia w takiej dziczy, w naturze, no szczególnie jeśli chodzi o jedzenie <clears throat> i jakieś takie warunki do kempingu. Ale nieważne, każde doświadczenie się liczy. Nawet takie nieprzygotowanie może być cudownym doświadczeniem. Lub tacy ludzie, co idą na szczyty gór, kochani, i tam już zostają. <clears throat> Każdy ma jakąś swoją historię. Tu jest ścieżka trochę wydeptana przez jelenie, bo co jakiś czas ewidentnie widzę tutaj y, takie wydziabane kawałki w poszukiwaniu korzonków.
Bo jak wiemy, one się żywią korzonkami. Baba, poczekaj. To jest taka część lasu, kochani, mocno dzika. Ale taka dominująca ścieżka jest. Powietrze jest rześkie. No niebo wiadomo białe, nie? O, tutaj właśnie takie rozgrzebalnictwo. Tutaj takie rozgrzebalnictwo. Babkie, poczekaj. Chociaż jakby Popo spotkał takiego dużego zwierza, to dla niego nie ma mocnych. Czy koń, czy słoń. On atakuje <laughs> wszystkie jednakowo jednostki. Bo on jest chihuahuą, ma w sobie jakiś tam procent wilka i on ma wyrąbane P L. Zasadniczo kończy się to tak, że poza jakimiś takimi pitbullami czy coś, wszyscy się go boją. No. I na przykład na świętach, kochani, pies, właściciel domu, e, tak się go bał, bo coś tam mu naszczekał, coś tam mu powiedział, że siedział cały czas w innym pokoju, a nie w salonie. To by było ciekawe. Jakiś taki większy pudel. Także Popo ma moc, więc on się na przewodnika nadaje gites. <clears throat> No, więc my się cieszymy tą przechadzką. Kto chce się przechadzać z nami, to zapraszam. To jest tak, jak ja bym was zabierała, kochani. Jakby to były wasze oczy i wasze ciało. I jakbym was zabierała na taki leśny spacer. O, tu też takie rozgrzebanie. Tam się chowają gdzieś w krzaczorach. <clears throat> No. I tak. Wszystko za życie. Więc żyjmy z każdym oddechem do przodu. Nie róbmy jakichś takich dalekosiężnych planów, nie wiadomo jakich i po co. Prezent moment. Chwila obecna jest prezentem dla nas. I dla Boga jednocześnie. Bo On jest zawsze z nami. Choćby, jak to było, choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. I taka prawda.
O! Jakieś ptaszyny przyszły. Sikoreczki jakieś czy co? Się nie znam na odgłosach, ale... Cześć! Zwierzaczki są takie bardzo przyjazne dla człowieka, bo one chcą przebywać w jego, w jego bliskości, ale jednak są czujne i uważne, że dopóki ich nie oswoisz tak zupełnie, to one trzymają odległość. Jest taki gościu na Instagramie z taką różową gitarą, może ktoś widział, i on idzie w jakieś takie różne miejsca i gra dla zwierzątek. Gra, gra piękne takie piosenki, z których można wywnioskować, że jest porządnym gościem. I zwierzaczki <clears throat> zawsze do niego przychodzą. Jakiś Angel, coś tam on się nazywa. No bardzo to jest fajne. Przeróżne gatunki zwierzaków. Ostatnio też jakiś kotek na tej gitarze leżał. Popka, chodź tędy i pójdziemy. Chodź, papa. No, wracamy naszą drogą, tą co przyszliśmy. O, jak się pośliznął mój dzióbek kochany. No. Poniedziałek. Czeka mnie wizyta w mieście <clears throat> u fryzjera. No. I tak. Kocham Was i buziaczki. Miłego dnia.